Możemy zaczynać? Dzień dobry, witamy serdecznie na konferencji prasowej ministra nauki pana Dariusza Wieczorka oraz rektora Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego pana profesora Jerzego Przyborowskiego. W spotkaniu uczestniczyli również szacowni inni goście: wojewoda warmińsko-mazurski pan Radosław Król, wicemarszałek województwa warmińsko-mazurskiego pani Maria Bąkowska, rektor Olsztyńskiej Szkoły Wyższej pani profesor Agnieszka Górska, rektor Akademii Medycznych i Społecznych Nauk Stosowanych w Elblągu pani profesor Magdalena Dubiela-Polakowska, pełniąca obowiązki komendanta Akademii Policji w Szczytnie pani młodsza inspektor doktor Monika Porwisz oraz rektor Akademii Nauk Stosowanych w Elblągu pan profe- profesor Jarosław Niedojadło. Oddaję głos panu profesorowi Przyborowskiemu. Panie rektorze, bardzo proszę.
Tak, no gospodarz zawsze.
Okej. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałbym wyrazić wielkie, wielką radość i zadowolenie z tego, że to na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim, no, siłą rzeczy jako największej uczelni publicznej w regionie, odbywa się spotkanie, tak zwane gospodarskie spotkanie z ministrem nauki i szkolnictwa wyższego, panem Dariuszem Wieczorkiem. I bardzo dziękuję, panie ministrze, za tą, za tą wizytę i za tą inicjatywę i za powierzenie Uniwersytetowi Warmińsko-Mazurskiemu roli gospodarza tego, tego spotkania. Bardzo się cieszę z tego, że poruszane były sprawy, które tak naprawdę wymagają pilnego, pilnej reakcji, pilnego zajmowania się nimi. Było ich wiele, więc ja może nie będę o wszystkich mówił. Jeżeli Państwo będą mieli pytania, to będą zadawać, a chciałbym oddać głos jednak mimo wszystko panu ministrowi, bo to jest główna postać tego spotkania dzisiaj, także bardzo proszę.
Tak. A to jest standardowa procedura. A, to trzeba będzie w ramach badań naukowych taki przesuwany stół zrobić. To
Czasami też przesuwamy gości, tak?
No właśnie, to też jest możliwe. Panie rektorze, szanowni państwo, ja serdecznie dziękuję za to dzisiejsze spotkanie i dziękuję za organizację tego spotkania. Dziękuję i pani marszałek, panu wojewodzie, państwu rektorom, że znaleźliście czas rzeczywiście na tę gospodarską wizytę, bo założenie jest takie, że odwiedzamy wszystkie regiony w Polsce i spotykam się z rektorami wszystkich uczelni w danym regionie, a więc i uczelni państwowych, i uczelni prywatnych, bo chcemy rozmawiać o polskiej nauce. A polska nauka to są uczelnie, to są instytuty badawcze, to jest kadra naukowa, to są studenci, więc Są to bardzo dobre rozmowy, bo też chcemy poznać, jakie są aktualne problemy. Dlaczego tak o tym dyskutujemy i rozmawiamy? Bo szykujemy się do nowelizacji ustawy o szkolnictwie wyższym. Jeżeli chodzi o nowelizację, mamy dosyć ambitny plan, żeby w tym roku tą nowelizację przyjąć. I oczywiście od razu uspokajam wszystkich, będzie to ewolucja, nie rewolucja, bo, bo środowisko akademickie już kolejnych rewolucji by pewnie nie przeżyło. W związku z czym dzisiaj wraca dialog, dzisiaj wraca rozmowa, wraca dyskusja o, o tym, jak te problemy rozwiązać, a ich, ich jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Więc też chcielibyśmy bardzo szybko przedstawić taki projekt nowelizacji już do konkretnych uzgodnień ze środowiskiem, żeby można było rzeczywiście ten projekt w tym roku przyjąć. Jaki jest strategiczny cel? Cel strategiczny jest taki, że stawiamy dzisiaj w Polsce na jakość nauczenia, a nie na ilość uczelni. Czyli zmieniamy o sto osiemdziesiąt stopni strategię, która była prowadzona przez naszych poprzedników, gdzie raczej stawiano na, i takie były zapisy w ustawie, że każdy mógł, każda osoba prywatna mogła sobie założyć uczelnię wyższą i mogła, mogła kształcić studentów bez względu na to, na jakim poziomie kształcenia to było wszystko realizowane. Dzisiaj mówimy stop. Dzisiaj stawiamy na jakość kształcenia, dzisiaj stawiamy na to, ażeby rzeczywiście nie oszukiwać młodych Pol-, Polek i Polaków tymi reklamami, że zrobisz sobie sto procent online dyplom i będziesz wybitnym fachowcem psychologii, będziesz w pedagogice mógł wykładać, będziesz trenerem czegokolwiek. Dosyć. To, to po prostu musi się skończyć i naprawdę robimy to w trosce o, o, o naszą młodzież, żeby się po prostu nie dało oszukiwać. I to jest chyba taki czas, gdzie wszyscy już to rozumieją i czuję, gdzie nie jestem, to, to wiem, że, że środowisko akademickie, to uczciwe środowisko akademickie rzeczywiście tego oczekuje, szczególnie po tych wydarzeniach związanych z Collegium Humanum, pewnie z następnymi uczelniami, bo takich uczelni jest więcej, więc jeżeli tego w tym roku nie uporządkujemy, to będą po prostu do nas mieli wszyscy pretensje, więc my się sami musimy w tym zakresie oczyścić i sami musimy pokazać, że środowisko akademickie chce w tym zakresie zmian. Dyskutowaliśmy dzisiaj również i naprawdę bardzo dziękuję, że i pani marszałek, i pan wojewoda był, bo dyskutowaliśmy o tym, Jak wykorzystać środki z Krajowego Planu Odbudowy, jak wykorzystać środki z Unii Europejskiej w ramach i regionalnych programów operacyjnych, i środków centralnych. To są dzisiaj rzeczy, które są dla nas absolutnie kluczowe i najistotniejsze, żeby te środki zewnętrzne pozyskiwać, bo prawda jest taka, że straciliśmy Krajowy Plan Odbudowy dla polskiej nauki, niestety, i to uczciwie też o tym mówię, nie dlatego, żeby tu uprawiać politykę, ale obiektywnie trzeba sobie uczciwie powiedzieć. I chciałbym, żeby Państwo też sobie to wyobrazili, o czym rozmawiamy. Krajowy Plan Odbudowy to dwieście siedemdziesiąt miliardów złotych. Jeżeli dziesięć procent z tych środków byłoby przeznaczone na naukę, na badania i rozwój, to jest dwadzieścia siedem miliardów złotych. Więc rozumiecie Państwo, że rozmawiamy o skoku cywilizacyjnym, jeżeli chodzi o naukę, o uczelnie, o badania, o innowacje. No ale tego niestety nie zrealizowano dzisiaj. Na ten moment mamy kilka projektów na poziomie osiemset milionów złotych realizowanych przez różne instytucje, które są w tym obszarze realizowane. No ale staramy się z panią minister Pełczyńską-Nałęcz, żeby jednak poszerzać katalog tych środków do wykorzystania przez uczelnie i też o tym żeśmy dzisiaj, dzisiaj rozmawiali i też będziemy chcieli niewątpliwie to robić. Kolejna rzecz, do której namawiam uczelnię, to jest kwestia studentów i dbałości o studentów. Tu zawsze jest spór, bo ja mówię, nie ma uczelni wyższych bez studentów, kadra akademicka mówi, ale nie ma uczelni wyższych bez kadry akademickiej. Zawsze jest problem, co było pierwsze, czy student, czy kadra akademicka. Natomiast znajdziemy tu równowagę, więc spokojnie, panie rektorze i szanowni państwo. Program budowy akademików. Wychodzimy z założenia takiego, że dzisiaj studenci muszą mieć możliwość studiowania na dobrych jakościowo uczelniach, dobrze kształcących, ale również muszą mieć możliwość studiowania w dobrych warunkach. Wszyscy, którzy studiowali, wiedzą, że akademik to jest to miejsce, gdzie jest prawdziwe życie studenckie. W związku z czym nie ma życia studenckiego bez akademika i z kolei jeżeli tych akademików nie będziemy remontować, nie będziemy budować, to też będzie duży problem z studentami i z chęcią studiowania na różnych uczelniach. Więc też namawiamy, namawiamy do tego, ażeby w swoich planach inwestycyjnych uczelnie uwzględniały właśnie tą kwestię. Dyskutowaliśmy również o zmianach w ustawie w kontekście stypendiów, większej elastyczności dla rektorów, jeżeli chodzi o możliwość udzielania stypendiów dla studentów, nie tylko tych socjalnych, również za inne osiągnięcia. Tu w mojej ocenie rektorzy powinni mieć większą swobodę w tym zakresie, po to, żeby te najaktywniejsze jednostki, najaktywniejszych studentki czy studentów rzeczywiście wyróżniać i nagradzać za różne rzeczy, za różne dziedziny, w których działają, w których pracują. Myślę, że w tym wszystkim też bardzo ważną rzeczą jest, bo przyznam się szczerze, że wczoraj też w Warszawie na Politechnice Warszawskiej widziałem te studenckie koła naukowe, była taka prezentacja, przecież tutaj dokładnie tak samo, tak samo to funkcjonuje. To jest naprawdę wielki potencjał młodych ludzi. Te, te koła naukowe trzeba wspierać, trzeba dawać im szansę rozwoju, więc ja też chcę zapewnić wszystkich Państwa, że w, w strategii Ministerstwa Nauki absolutnie będziemy te wszystkie działania wspierać, działania prostudenckie, działania wspierające rozwój naukowy studentów, bo to jest budowanie kadr polskiej nauki na przyszłość, więc również w tej ustawie będziemy te kwestie uwzględniali, podobnie jak kwestie studiów doktoranckich, doktorantów, no bo mamy wrażenie, że jest taka dziura pokoleniowa, więc, więc też trzeba o to środowisko doktoranckie dbać i, i też będziemy chcieli w tym zakresie poprawić zapisy tej ustawy, więc to jest szereg rzeczy, które, które są przed nami i ambitnie chcielibyśmy to zrobić w tym roku. Czy się uda? No, dużo będzie zależało od naszej wspólnej pracy i od jednolitego głosu środowiska akademickiego i wsparcia ze strony również lokalnych polityków, zespołu parlamentarnego warmińsko-mazurskiego, więc myślę, że też trzeba będzie o tym z posłankami, z posłami podyskutować po to, żeby w miarę łatwo tę ustawę przyjąć, bo jak Państwo wiecie, ja to wiem z doświadczenia, możemy mieć świetne pomysły, po prostu możemy mieć w ogóle rewelacyjne projekty ustaw. Problem jest tylko taki, że jeszcze dwieście trzydzieści jeden posłanek i posłów musi to poprzeć, a to się nie zawsze udaje. Więc to jest praca, która jest, która jest przed, przed nami i mam nadzieję, że to się dobrze zakończy. Podobnie będzie w Senacie. No i na koniec zostanie pan prezydent. No ale też mam nadzieję, że w tym przypadku będzie akceptował te rozwiązania uzgodnione ze środowiskiem akademickim.
Bardzo dziękuję. Czy są pytania w temacie konferencji prasowej? Bardzo proszę.
To może pytanie do pana rektora. Uniwersytet Warmińsko-Mazurski no w rankingach jest już bardzo dobrą uczelnią. To co możemy zrobić, żeby było jeszcze lepiej?
Nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej, ale rzeczywiście to skorzystam z okazji i pochwalę się, bo to jest świeża informacja, ona się ukazała na stronie internetowej bodajże wczoraj czy przedwczoraj. I, i piękny prezent na, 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 na święto uniwersytetu, na to dwudziestopięciolecie, bo awansowaliśmy do przedziału o dwieście oczek w górę w naj-, jednym z najważniejszych rankingów międzynarodowych, czyli Q S, Q S Ranking, Q S World University Ranking. To jest jeden z najważniejszych, z najważniejszych rankingów. Jeśli chodzi o polskie uczelnie, to jest ich tylko dwadzieścia dwie w tym rankingu i my mieścimy się w dość dobrej pozycji, bo od tysiąca do tysiąc dwieście. Więc awansowaliśmy o dwieście oczek. To jest bardzo, bardzo, bardzo duży awans.
Na pięćdziesiąt tysięcy.
Tak, na pięćdziesiąt tysięcy uczelni. To jest to, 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 ale co możemy? No, przede wszystkim dzisiaj była mowa z panem ministrem o takich możliwościach rozwojowych, a wiadomo, że te możliwości są uzależnione nie tylko od chęci, ale również od pieniędzy. I ja, pan minister o tym nie wspomniał, ale ja może do-, dodam. Bardzo mi się podoba ten pomysł, aby w ramach regionalnego programu operacyjnego wydzielić jedną pulę taką stałą, wynegocjować z Komisją Europejską funduszy, które byłyby przeznaczone na wsparcie szkolnictwa wyższego, nauki, badań naukowych w regionie, w danym regionie. My oczywiście korzystamy z regionalnego programu operacyjnego i tu potwierdzę słowa pani marszałek, że, że ta współpraca jest bardzo dobra i korzystamy z każdej, każdej możliwości, również uczestnicząc w strategii rozwoju województwa, bo przecież nasze projekty, które my realizujemy i o które się ubiegamy, doskonale wpisują się w te cztery inteligentne regionalne specjalizacje, a one są podstawą rozwoju, podstawą strategii rozwoju województwa, więc, więc jako uczelnia ja się tego nie obawiam mówić, regionalna, choć mamy aspiracje, tak jak Państwo widzą, i takie, żeby być jedną z najlepszych uczelni w kraju i być również roz-, rozpoznawalną uczelnią na świecie. O tym też była dzisiaj mowa, że w kontekście wiz, tego problemu wizowego, ale dla nas to jest bardzo istotne, by upraszczać te procedury, ale też stwarzać podstawy bezpieczeństwa, bo my potrzebujemy młodych ludzi do, do tego, żeby ściągać tutaj studentów z zagranicy, No i nie będę ukrywał, zarabiać na tym również, bo, bo, bo to jest bardzo istotne. Część z nich ma szansę zostać tutaj u nas w Polsce, co, co też e, oczywiście jest ważne, ale potrzebujemy też młodych badaczy do realizacji naszych projektów, e, projektów europejskich. Często e, no, realizujemy te projekty z Horyzontu Europa i, i bardzo często jest tak, że ogłaszamy konkursy na zatrudnienie młodych badaczy. Też te niektóre programy N C N owskie wymagają zatrudniania osób z zagranicy i konkursy są rozstrzygnięte, ale nie możemy ściągnąć tych młodych ludzi tutaj właśnie ze względu na problemy wizowe. Myślę, że to się niebawem rozwiąże, ale głównie, głównie to, to, o czym pan minister mówił. Z jednej strony, jeśli chodzi o edukację, jakość kształcenia, to jest najważniejszy w tej chwili punkt, najważniejsza sprawa do, do załatwienia, czyli inaczej mówiąc rzeczywiście samooczyszczenie się z tego, co niestety narosło i wyeliminowanie tych złych podmiotów, które, które no, są tą łyżką dziegciu w beczce miodu. A druga rzecz to oczywiście rozwój i gospodarki kraju, i regionów, rozwój społeczny w oparciu o badania naukowe, a do tego potrzeba pieniędzy. Pan rekt-, pan minister, z inicjatywy pana ministra dostaliśmy wczoraj, dostaliśmy przedwczoraj chyba pisma od pani minister Nałęcz informujące nas, z jakich programów możemy skorzystać. K P O to trudny program, zresztą tak jak pan minister powiedział, dla nauki jest tam niewiele, ale jeśli chodzi już o wsparcie infrastruktury, o wsparcie rozwoju społecznego, to tych programów jest dość dużo. My jesteśmy już przygotowani do złożenia, panie ministrze, projektu prawie w stu procentach, jeśli chodzi o możliwość alokacji, bo tam jest bariera ośmiu milionów, my mamy ponad siedem milionów zaprojektowany projekt na uczelnie coraz bardziej dostępne. To jest pierwszy konkurs, który nas czeka, a drugi to jest ten związany z, z dropoutem, czyli wsparciem studentów, którzy z różnych powodów, bardzo różnych powodów, nie kontynuują studiów, czy to przerywają je na pierwszym, czy na drugim roku. I tutaj i wsparcie merytoryczne, i wsparcie psychologiczne, bo jak się okazuje, To jest bardzo potrzebne. Bo jako już kończąc powiem, my ogromnie duży wysiłek ponosimy na to, żeby zachęcić kandydatów, maturzystów do tego, by studiowali w Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim i jesteśmy zadowoleni z rekrutacji. Od kilku lat utrzymujemy mniej więcej ten sam poziom i ten sam procentowy udział studentów w ogólnej puli studentów w kraju. Więc, a, a ta spada. Liczba studentów w, w, w kraju, w Polsce spada. Procentowy udział jest bez zmian, nawet trochę wyższy. Natomiast, co jest bardzo istotne, żeby nie tak łatwo pozwalać studentom pierwszego, drugiego roku na to, by oni rezygnowali. To jest bardzo istotne i gospodarka, i kraj ich potrzebuje.
Ponieważ czekają jeszcze studenci właśnie na spotkanie.
Już teraz też trzy minuty,
Pan Piotr Szauer jeszcze ostatnie
Ale
ale jeszcze.
pytanie.
jeszcze pytania były, no dajmy spokojnie.
To ja króciutko może, panie ministrze, właśnie a propos studentów. Spotyka się pan w miastach, które pan odwiedza, także ze studentami. Czemu te spotkania służą i jakie problemy czy jakie kwestie studenci najczęściej poruszają podczas tych spotkań z panem ministrem?
Po pierwsze, spotkania ze studentami służą temu, żeby poznać problemy studentów. Przyznam się szczerze, że jestem przerażony jedną rzeczą. Ja nie sądziłem, że rzeczywiście studia mogą być tak stresujące. Wszyscy żeśmy zdawali sobie sprawę z tego, jak studiowaliśmy, że to jest najpiękniejszy okres w życiu, że to jest nauka, zabawa, nie ma jakichś większych problemów. Teraz coś się złego stało, bo okazuje się, że studenci mówią, potrzeba, potrzeba pomocy psychologa, my sobie nie radzimy z tym wszystkim, więc, więc coś, coś w tym wszystkim złego się dzieje. To jest rzecz pierwsza. Rzecz druga, i to będziemy musieli oczywiście z, z rektorami też na ten temat podyskutować, bo jestem ciekawy, nowi rektorzy, jaką opinię mają w tym zakresie, więc to, to, to być może programy nauczania, gdzieś, gdzieś musi być jakiś błąd, więc to, to rzeczywiście jest, jest bardzo poważny problem, bo też po ilości skarg, jeżeli chodzi o studentów, widzę, że coś złego się w tym zakresie dzieje. Rzecz druga to jest to, co mówiłem. Myślę, że tutaj trafiliśmy absolutnie w oczekiwania środowiska akademickiego, czyli akademiki i stypendia, a więc wyrównywanie szans, jeżeli chodzi o studiowanie. I co do tego nie ma wątpliwości, że, że to tak jest. No a do tego, no to oczywiście w zależności od regionu to też są różne kwestie poruszane dotyczące i kierunków studiów, i sposobu nauczania, i oceny uczelni, i praktyk, bo wiele problemów się pojawia, jeżeli chodzi o praktyki. Więc to są już takie rzeczywiście Rzeczy, które wprost dotykają studentów. No i prawda jest taka, że też namawiam do większej aktywności, do większego uczestnictwa, jeżeli chodzi o życie akademickie, bo z przerażeniem też pierwsze dane miałem, które sobie poprosiłem. Ja tak dla ciekawości, ilu studentów uczestniczy w wyborach do samorządu studenckiego w skali kraju. No to jeden do dwóch procent populacji studentów uczestniczy w wyborach do samorządu. No i później mówią, no a bo nikt nie dba o nasze interesy. Ja mówię, no dobra, no ale byliście głosować, wybraliście samorząd, no to już nie jest moja wina. No, od tego się wszystko zaczyna. Więc też będziemy namawiali środowisko studenckie, żeby w tym zakresie było aktywniejsze. Zresztą tu wiem, że pan rektor ma bardzo dobry kontakt z samorządem, więc to, to absolutnie też tak powinno wyglądać. Wiadomo, też trzeba tym młodym ludziom mówić, że nie załatwią wszystkiego, co chcą, no bo nikt z nas nigdy nie załatwi wszystkiego, co chce, bo wtedy świat by był idealny, a wiecie, że dążymy do tego ideału, ale nigdy go nie osiągniemy i ci, którzy zdają sobie z tego sprawę, spokojniej sobie żyją, mają mniej stresów i się nie denerwują, ale trzeba rzeczywiście szukać rozwiązań, które są na dany moment optymalne. Także w każdym województwie mamy spotkanie ze studentami, to są otwarte spotkania, nieraz bardzo ciekawe, nieraz bardzo agresywne, bo różne pytania padają, ale o to chodzi. My się nie boimy. Minister na te spotkania przyjeżdża bez ochrony.
Czy mają Państwo jeszcze pytania?
To przepraszam, jeżeli można, to jeszcze Radio Andrzej Kodziewicz. Pytanie o konsolidowanie uczelni, to pan minister tutaj mówił, że zależy wam na e, jakości, a nie ilości, a wiem, że na spotkaniach w innych województwach mówił pan też o pomysłach na łączenie uczelni i na zwiększanie subwencji w sytuacjach, kiedy uczelnie się łączą.
Tak, rzeczywiście.
Czy to było tutaj poruszane też?
Znaczy, tu trudno poruszać, bo tu mam wrażenie, że wyprzedziliście epokę, system, bo żeście się skonsolidowali dużo wcześniej, więc tu raczej, raczej nie ma, nie ma takich potrzeb, z tego co wiem i widzę. Co innego wygląda w województwie mazowieckim, no bo tam na spotkaniu z rektorami byliśmy na sali, gdzie siedziało pięćdziesiąt osób, a jest zarejestrowanych w systemie osiemdziesiąt pięć uczelni wyższych, w związku z czym to najlepiej świadczy o problemie. Tak, rzeczywiście za chwilę światło dzienne ujrzy rozporządzenie, które podpisałem, w którym będzie zapis dotyczący tego, że jeżeli uczelnie będą chciały się łączyć, to będą miały dziesięć procent Subwencji więcej, czyli będą miały zwiększoną subwencję na czas nieograniczony. Czyli do tej pory było tak, że jak się uczelnie łączyły, to przez pięć lat miały o dwa procent większą subwencję. Dzisiaj mówimy, mówimy, idziemy na całość. Jest potrzeba, żeby tworzyć mocniejsze uczelnie, większe organizmy, więc mówimy dziesięć procent na czas nieokreślony. Podobnie jest z instytutami badawczymi, natomiast pewnie w ustawie będziemy też, i to jest po rozmowach w różnych środowiskach akademickich, będziemy pewnie wpisywali również możliwość takiego okresu przejściowego, czyli na, na okres, nie wiem, trzech, czterech lat duże uczelnie mogą się sfederalizować, czyli być w takiej federacji i szykować wszystkie zmiany organizacyjne do połączenia, bo na końcu federalizacji musi być już formalne połączenie, bo rektorom też, ja, ja zresztą zawsze mówię uczciwie i otwarcie, bo nie ma co tu bajerować, mówię, co, co, co to znaczy federalizacja? To mnie to w ogóle nie interesuje. No dalej jest trzech rektorów, dalej są trzy senaty, dalej są trzy kancelarie, dalej, dalej jest po prostu trzy administracje, trzech kanclerzy, no po prostu to jest bez sensu, to, to do niczego nie doprowadzi. I myślę, że dzisiaj, żeby była jasność, my nie będziemy tego robić ustawowo, nie będziemy tego robić nakazami jakimiś, nie wiem, to w ogóle nie ma tego typu rzeczy. To musi być decyzja świadoma władz uczelni, wiedząc, że spada ilość studentów, wiedząc, że będzie w tym zakresie, jeżeli chodzi o koszty, coraz trudniej, to tutaj już uczelnie muszą, muszą podejmować decyzje. A wiem, że wiele jest uczelni, które bardzo poważnie o tym wszystkim myśli i chodzi o to, żebyśmy my tylko stworzyli możliwości, natomiast decyzje będą podejmowały uczelnie i warto w mojej ocenie tak to robić i iść w tą stronę. Ja zawsze przykład Szczecina podaję, żeby nikogo nie, nie, nie obrażać i nie, nie, nie naciskać. Akurat jestem ze Szczecina, to mogę to powiedzieć. Pytam się rektorów, mówię, a możecie mi jeden powód podać, dla którego w pięciosettysięcznej aglomeracji są dwa uniwersytety? No bez sensu, no powinien być jeden. No i to, to wtedy ma ręce i nogi. No ale to nie są łatwe procesy, ale trzeba o tym dzisiaj uczciwie mówić i dawać taką szansę, stąd jest to rozporządzenie i zobaczymy, co się będzie działo. Będziemy wspierać takie działania konsolidacyjne.
Jakby pan minister był łaskaw powiedzieć, że myśmy wyprzedzili epokę, chętnie byśmy z tych dziesięciu procent skorzystali z
A, no tak.
Chociaż pięć.
Chociaż pięć. Dobra, pan wojewoda przyjedzie, będziemy negocjować.
Bardzo dziękujemy panu. Jeszcze prośba o wspólne zdjęcie pod tak zwaną naszą ścianką, jeżeli mogę prosić.
Dziękujemy. Proszę bardzo.
Panie redaktorze?
Pomożecie nam.